Komplety neon już wyszły, dziewczynki. Kontenery, znaczy kuriery będą za 2 tygodnie, tak? Patryk Donos 79. Ciekawe, skąd to tak długo idzie. Spod Sieradza, Patryk. Przez Nowy Jork, tam jest obszywane i nitkowane złotą nicią Louis Vuitton Stwosza. Została mi jedna promesa Barbie XXL z dołem string, z dołem string. Zapisz, Sabina, Jadzia 6,5 bierze Barbie, bierze Barbie. Klapeczki kudłacz mamy od 34 do 46. Idealne nad morze. Andrzej Driver, wymiatają, tak, Andrzej? Cały piasek z plaży. Sabina, driver do bloka, driver do bloka. Błazen nie zna się na modzie. Ania Faraon, lecisz do Egiptu, super. To Ci polecam nasz komplecik Seszele. To jest muślin one size. Zmieścisz się, zmieścisz, uciąga się. Elżbieta 5,5. Tak, mamy jeszcze topik Kuguara, ale została tylko emeczka. Jesteś XL, zmieścisz się, wejdziesz, wejdziesz, Ela. Zapisz Elę na Kuguara. I przypominam, dziewczynki, nie ma zwrocików. Widziały gały, co brały. XSK, SK, MK, LK, XLK.